Dotrzeć tutaj chce każdy, tu każdego ranka wiatr przywiewa nowe jachty. Chcą podziwiać tu gwiazdy i nowe sny chcą wyśnić. Nie istnieje czas dla tej bezimiennej wyspy. Tu co noc gra muzyka, w piasku płoną lampiony. Boso piękne kobiety tu tańczą dniem rozpalone. Tutaj oddech kochanków zlewa się z morza szumem. Tu gdzie każde wspomnienie zakrapiane jest rumem. Prosto z baru pod palmami naleje ci go barman. Nie wiadomo skąd tu przybył i jaki w ręku fach ma. Czy uciekał przed prawem, przed życiową tragedią. Tutaj nikt go nie zapyta, wszystkim tutaj jest jedno, oto jak masz na imię. Nikt nie spyta tu ci się, cały czas tutaj spędzony znika w twym życiorysie. Tu wszystko jest na chwilę, nie ma przysiąg obietnic. Jeśli kiedyś tutaj trafisz, to po prostu odetchnij tym wilgotnym powietrzem. Baw się, tańcz, no i śpiewaj. Tutaj szlaki drogi mlecznej jakby schodziły z nieba. Zaznasz tu lekkości bytu, o jakiej się nie śniło. I poczujesz się tak, jakby cię wcale nie było. I poczujesz się tak, jakby cię wcale nie było. Lecz tutaj nikt nie wraca, tego miejsca nikt by nie śmiał pooznaczać na mapach. Tu nie zwykło się rozmawiać o wczorajszym wieczorze. Historię nocy tych plaż odpływ zabiera w morze. Smak zimnej margerity, ukojone pragnienia i spojrzenie tej kobiety, które spełnia marzenia. Nagie nocne kąpiele, więcej i to o wiele. Nie odróżnisz, czy to sen, czy byłeś w swoim ciele. Tu poranki są krótkie, tutaj nie ma pożegnań. Rano jachty odpływają, tych co zew drogi wezwał. Tu poranki są ciche, nie ma rozmów i śmiechu. Tutaj po nocnym życiu nabrać trzeba oddechu. Wszystko co tutaj przeżyłeś już tutaj pozostaje. Plaża baru pod palmami jest utraconym rajem. Po tych, którzy odpłyną, nazajutrz wspomnienie znika. Była i pozostaje tylko nostalgia w tropikach. Była i pozostaje tylko nostalgia w tropikach. Tu co noc gra muzyka, w piasku płoną lampiony. Boso piękne kobiety tu tańczą dniem rozpalone. Tu co noc gra muzyka, w piasku płoną lampiony. Boso piękne kobiety tu tańczą dniem rozpalone. Tu co noc gra muzyka.